Kochani, dzisiaj kolejny dzień sesji zdjęciowej More is More Życiowe Maksymalistki 45+. Powiem Wam tak, moja bohaterka Beata Gołaszewska, ambasadorowa, to kobieta, która ma za sobą ciężką historię rodzinną, wyszła z przemocowego związku, ale jak zobaczycie ją na zdjęciach, jak posłuchacie tego, o czym opowiada, to naprawdę widać kolorowego ptaka, kobietę spełnioną życiowo, inspirującą, barwną. I powiem Wam szczerze, że to jest jedna z wielu historii, która po prostu wzruszyła nas na planie i rzeczywiście myślę, że jest wielką inspiracją dla kobiet, które nie potrafią wyjść z przemocowych związków, które żyją w piekle rodziny, z której nie mogą się wyzwolić, z toksycznych związków. Także zarówno zdjęcia i film będą dla Was naprawdę wielką inspiracją.
Odwaga mi przyszła z czasem, natomiast jakby sam początek noszenia nakryć głowy zaczął się w moim przypadku od 8 klasy szkoły podstawowej, dlatego że inspiracją była moja mama. Moja mama zawsze chodziła w kapeluszach, była bardzo elegancką kobietą. I w momencie, kiedy wyszłam za mąż i zostałam żoną dyplomaty, to pomyślałam, że to jest najcudowniejszy czas, bo będę mogła je na legalu nosić. Nakupowałam ich, naszyłam sobie zgodnie z protokołem kreacji do nich, no bo przyjęcia jeszcze w Grecji, to tym bardziej jakby aura sprzyja. I wszystko skrzętnie zapakowałam do pudełek i wyjechałam z tymi pudłami do Grecji. I te kapelusze w tych pudłach przeleżały 5 lat. Był taki moment, że zaczęłam się zastanawiać, dlaczego te kapelusze przeleżały i dlaczego ja nie miałam odwagi ich założyć. I dopiero właściwie długoletnia terapia pomogła mi zrozumieć, że kapelusz jest moim symbolem mojej siły. Ja wychodząc za mąż miałam 26 lat, więc byłam już jakby ukształtowaną dorosłą kobietą i wydawało mi się, że wiem, czego chcę i robię to, co chcę. Ale dzisiaj ze swoimi doświadczeniami wiem, że ja naśladowałam w pewien sposób mamę. Że to było nie do końca moje. W momencie, kiedy dowiedziałam się właśnie, że kapelusz jest moją siłą, to chciałam go zrobić po swojemu. I w terapii zrozumiałam też, że ten okres, kiedy byłam w małżeństwie, to wiadomo, że to był okres Kiedy żyłam w przemocowym związku, ta przemoc była psychiczna, emocjonalna i finansowa. I ta przemoc była tak silna, że nie pozwalała mi na to, żebym się odkryła, żebym była sobą. I ten okres, który ja nazywam bycia zakonnicą, to był właśnie okres mojego małżeństwa. Ale to też nie wzięło się od tak z nie wiadomo skąd, tylko okazuje się, że ja generalnie jestem z rodziny przemocowej. Moja mama jest przemocowcem i dlatego ja ją naśladowałam, chcąc jakby, teraz wiem, że chcąc ją naśladować, chciałam się jej przypodobać, chciałam uzyskać tą aprobatę od niej. Potem takiemu samemu przemocowcu zostałam oddana, bo to moja mama znalazła mi partnera na ojca moich dzieci. Dzisiaj jestem jej wdzięczna za to, że w pewien <laughs> sposób pokierowała moim życiem, bo może gdybym nie doświadczyła tego, to teraz bym nie była taka odważna i nie byłabym sobą. Na wsparcie mojej mamy nie mogłam liczyć, chociaż wtedy sobie nie do końca zdawałam sprawę, że nie wesprze mnie. Natomiast miałam tak dużo szczęścia, że ja byłam żoną litewskiego ambasadora, a na placówce przyjaźniłam się z żoną polskiego ambasadora. I wtedy wiedziałam, że Nina mnie będzie we wszystkim wspierała. Nina mnie wspierała w cudowny sposób. Nina jest starsza ode mnie 20 lat, więc jakby też ma dużo większe doświadczenie życiowe. I ona mnie wspierała, mówiła tak, jaką nie podejmiesz decyzję, ja jestem zawsze z tobą. Nigdy mi nie powiedziała, masz teraz odejść, masz teraz zrobić to. Ja też wiedziałam, że w momencie, kiedy ta myśl przyszła do mnie, jakby się zmierzyłam, że tak, odejdę od niego, ale byłam na placówce, byłam na tak zwanym jego utrzymaniu, dlatego że to był okres, kiedy dyplomaci dostawali dodatki za swoje żony na własne konta. Czyli za dzieci i za żonę. On miał za nas 90% dodatkowej pensji, a ja nie miałam dojścia do tych pieniędzy, więc ja nie mogłam postanowić, że ja dzisiaj wszystko rzucam, bo ja sobie też zdawałam sprawę, że mam dwójkę małych dzieci, które są przyzwyczajone do pewnego komfortu życia. Dlatego odczekałam jeszcze prawie 1,5 roku do powrotu do kraju, jego kraju. No ale w związku z tym, że znam język, więc też wiedziałam, że sobie w pewien sposób dam radę. Przyjechaliśmy do kraju, ja zaczęłam powoli szykować się do rozwodu, zbierać materiały na to, bo wiedziałam, że za porozumieniem, że rozwód był za porozumieniem stron, natomiast wiedziałam, że muszę znaleźć materiał, żebym mogła odejść, że Jeżeli nie będę miała dowodów, to on się ze mną nie rozwiedzie, bo ja nie jestem mu potrzebna jako kobieta i dzieci mu nie są potrzebne jako dzieci, tylko my jesteśmy po prostu jego finansowym zabezpieczeniem. Dostałam pracę i wtedy poczułam się, że wracam do życia zawodowego, może nie takiego, że już sobie mogę na wszystko pozwolić, ale już mam na chleb i mleko. Jestem bardzo uparta, jestem bardzo pracowita i w momencie, kiedy złożyłam pozew na rozwód i powiedziano mi, przyszli znajomi, powiedzieli nie odchodź, bo on cię zniszczy i zabierze ci wszystko, no to powiedziałam okej, dobrze, to to mi daje jeszcze więcej siły. I faktycznie zabrał nam wszystko, ale ja zabrałam dzieci. Ja miałam taki zamysł, żeby książkę stworzyć po to, żeby pokazać kobietom, nie tylko kobietom, bo ona jest też dedykowana mężczyznom, bo są mężczyźni, którzy żyją w przemocowych związkach i myślę, że jest im jeszcze trudniej się przyznać do tego, że tak się dzieje. I tą książką chciałam pokazać, że człowiek zwyczajny, taki każdy chodzący po świecie jest w stanie zmienić swoje życie, tylko musi się zmierzyć z tym, że tego chce i przyznać się, że coś w jego życiu było nie tak. Dla mnie też było trudno się przyznać, że jestem w przemocowym związku i że moja mama jest przemocowcem i mój były mąż, dlatego że ja na początku myślałam, że jeżeli ktoś mnie krzywdzi, to znaczy, że jestem zła i dlatego na nic więcej nie zasługuję. A to nie jest prawda. I w momencie, kiedy żyjemy przez 40 lat i słyszymy tylko to nie umiesz, tego nie potrafisz, to źle robisz, to zaczynamy w to wierzyć. I jeżeli mamy szczęście, że ktoś koło nas stanie i wyciągnie nam pomocną dłoń, to nie bójmy się tego, tylko skorzystajmy. Dlatego, że na zmiany nigdy nie jest za późno. Ja zmianę dokonałam w wieku 40 lat i uważam, że nawet gdybym miała zrobić to teraz, kiedy mam 52 lata, to też bym uważała, że warto na kolejne kilkadziesiąt lat jeszcze zmienić swoje życie. Najważniejsze zdać sobie sprawę, że tego człowieka, z którym żyjemy, nigdy nie zmienimy. I zadbać o siebie, bo jeżeli nie zadbamy o siebie, to o nas nikt nie zadba. A jeżeli będziemy brnąć w takich związkach, to tylko upadamy. Nie będzie takiej siły, jak ktoś mi mówi jutro, jutro, bo wiesz, jak jeszcze to skończy, dzieci urosną. Nie ma jutro. Jest tylko dziś i róbmy to dzisiaj. I nauczmy się prosić o wsparcie. To jest bardzo trudne, ale bardzo, bardzo ważne. Nie bójmy się prosić o pomoc.